Czytanie z mądrości syracha. Mądrość wychwala sama siebie, chlubi się pośród swego ludu, otwiera usta na zgromadzeniu Najwyższego i chlubi się przed Jego potęgą. Wtedy przykazał mi Stwórca wszystkiego, Ten, co mnie stworzył. Wyznaczył mi mieszkanie i rzekł. W Jakubie rozbij namiot i w Izraelu obejmij dziedzictwo. Przed wiekami, na samym początku mnie stworzył i już nigdy istnieć nie przestanę. W świętym przybytku, w Jego obecności zaczęłam pełnić służbę, i przez to na Sionie mocno stanęłam. Podobnie w mieście umiłowanym dał mi odpoczynek. Wieruzalem jest moja władza. Zapuściłam korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana, w jego dziedzictwie. Oto Słowo Boże. Pomóż w szerzeniu Słowa Bożego, daj kciuka w górę i zasubskrybuj mój kanał.